<laughs> Witam, cześć i czołem, kluski z rosołem. Gotujemy sobie pierogi z truskawkami. Tu sobie przewiesiłem dwa patyki, żeby zrobić metodę syberyjską do menażki LWP, w której będę gotował oczywiście wodę na kawę. Ja mam sentyment do starych rzeczy, tak się prezentują widoki, proszę Państwa. Tam jeszcze księżyc jest w oddali. Także myślę, że jeszcze będę musiał zaczekać. No, gdzieś tak około 7-5 minut. Chociaż już się grzeją, zobaczymy. Tak, oczywiście, już są gotowe do jedzenia. Jeszcze myślę minutka i będę mógł się zabierać za szamanie mojego obiadku. Później zrobię recenzję termosa Esbit Fulcrum Vulcrum. Oczywiście rzecz biorąc, gdzieś zgubiłem czapkę Helikon Tex WZ93. No ale zaraz się odnajdzie, znając życie. O, już się znalazła. Proszę bardzo. <laughs> W lesie nic nie ginie. Znaczy, ogólnie jeżeli Państwo chcecie dobry scyzoryk do lasu, polecam scyzoryk Victorinox Huntsman. Przepraszam za niewyraźną mowę, ale byłem na odwyku narkotykowym, także też to się odbiło na mojej mowie. No i co? I pozdrawiam serdecznie, kluski z rosołem, Dashboard.